33. Bieg Leśnika wokół Arboretum. Miejsce szczególne, bieg szczególny. Po pierwsze, wspaniały, wspaniały powrót do czasów normalności. Nie mamy już ograniczeń pandemicznych tak silnych, aby nie można było spotkać się w Rogowie i zjednoczyć siły w biegu dookoła najwspanialszego arboretum na świecie, czyli Arboretum w Rogowie.
Dlaczego warto brać udział w Biegu Leśnika? Bo to super wydarzenie i warto brać udział we wszystkich wydarzeniach z naszej uczelni. A Bieg Leśnika jest taki szczególny, bo można dostać na przykład nagrodę po prostu za przebranie. A moje przebranie w sumie wyszło spontanicznie, bo zobaczyłam te kwiatki w mieszkaniu i pomyślałam sobie, że za pannę młodą się przebiorę. I uciekającą po prostu sprzed ołtarza. Dziękuję. <laughs>
Cześć, jestem Kuba, jestem członkiem Koła Naukowego Leśników w sekcji biometrii leśnej. No i dlaczego warto biegać w naszym biegu wokół Arboretum? No jest to czas fajny ze znajomymi, można się świetnie pobawić, można później spędzić świetnie czas na ognisku, no i trochę podbudować formę.
Eliminowanie konkurencji, proszę pana, przede wszystkim takim oto narzędziem. Każda porządna kobieta takie coś w domu powinna mieć. Bez wyjątku. Jak wnusia przyjdzie, ona rozrabia, to też się sprawdza.
33 razy, ale z pewnymi przerwami. Ostatnia w zeszłym roku. Dlatego cieszy nas tak bardzo powrót do normalności i do biegania wokół Arboretum. To nie jest tylko bieg, to jest też festiwal przebierańców, to jest także kąpiel w lesie, to jest także bieg dookoła własnych słabości i to jest przede wszystkim sposób na ciekawsze spojrzenie na studia. To nie są tylko studenci, to są także absolwenci, pracownicy wydziału i sympatycy naszego środowiska akademickiego. Miejsce szczególne, Arboretum jesienią jest najpiękniejszym, najpiękniejszym miejscem w całej okolicy, przyciąga mnóstwo ludzi z Warszawy, Łodzi i wielu innych miast w Polsce. Uczestnicy biegną dookoła Arboretum ponad 3 km zmagań z samym sobą. Ten bieg organizowany jest w kilku kategoriach wiekowych, także dla młodzieży i dla dzieci z lokalnych szkół. I to jest chyba jednym z najważniejszych celów tego biegu i tej imprezy.
Ten bieg ułatwia integrację w lokalnym społeczeństwie, ułatwia przyszłą pracę naszych absolwentów wśród ich lokalnych społeczności. To ważne i radosne święto w życiu Wydziału Leśnego Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie.
Dionizos i Esmeralda.
On jest Hefajstos.
Co?
Nie. Portowa piratka.
Jak się biegło?
Bardzo, bardzo przyjemnie z kolegami. Wśród kolegów to naprawdę bardzo przyjemnie się biegło.
Plan był, żeby biec z kolegami, ale koniec końców rywalizacja wzięła górę i trzeba było ich zostawić. Myślę, że się nie opłacało.
Warto się wyróżnić, prawda, pośród innych. To jest masa frajdy, masa zabawy, prawda. No to coś jest, nie spotyka się tego na co dzień, prawda, co miesiąc, tylko no co roku i to rok temu tego nie było, prawda.
Stroje na pewno pozytywnie wpłynęły na przyjemność biegu, większa przewiewność. <laughs> Także myślę, że to bardzo pomogło w porównaniu do innych uczestników, którzy byli tak dość standardowo ubrani.
Dlaczego warto się przebierać? Bo dzięki mojemu strojowi, czyli przebraniu dzika, to jest skóra z dzika, ja mam teraz moc dzika. I dzięki niemu poruszałem się jak dzikie zwierzę w dzikim lesie. Prułem przez ostępy, niestrudzenie i wygrałem, tak? Pierwsze miejsce. Opłacało się założyć ten strój.
Ja to niestety drugie miejsce, no bo przybrałem się za drzewo, to z mobilnością mam trochę problemy, no. Ale warto uczestniczyć w takich wydarzeniach, bo można siebie sprawdzić przede wszystkim, czy jeszcze zdrowie dopomaga, szczególnie w tym wieku, bo my już prawie...
Sprawdzić siebie, kurde, ty ostatni, pierwszy.
Dokładnie.
<laughs> Widziałem ciebie, zadyszka, ja też. <laughs>
Przebraliśmy się w tandemie, ja byłem drzewem, on był pilarzem. Na początku on mnie gonił, ja uciekałem, później obciął mi parę gałęzi, to ja biegłem za nim z pilarką.
Zemsta lasu.
Nawzajem się mobilizowaliśmy w tandemie, było zawsze przyjemniej biec niż samemu.
No właśnie.
Tak.
Nie, to radocha, czysta radocha, naprawdę. Pobiec, po prostu wysiłek, spocić się, pośmiać się. Elegancko było, no co mogę powiedzieć. <laughs>
To tu dużo powiedzieć. A biegłem za naszym kochanym dzikiem. <laughs> Jako że mogłem powiedzieć, że byłem odrobinkę jego problemem na studiach. <laughs>
Nie no.
A każdy student się przekona, jak to <laughs> wszystko wygląda. Bieg zdecydowanie fajniutki. Całą drużynką przebierańców pobiegliśmy. Mieliśmy wesołą historyjkę, <laughs> aż chyba została opowiedziana. <laughs> Dokładnie.
Proszę Państwa, za nami 33. bieg leśnika wokół Arboretum w Rogowie. 33, więc widać, że to jest kawał dużej historii, pięknej tradycji Wydziału Leśnego. W 1986 roku odbył się pierwszy bieg wokół Arboretum w Rogowie. Zainicjował go profesor Albert Dudek i przez 20 lat z mozołem, pokonując wszelkie trudności i czerpiąc z tego olbrzymią satysfakcję, ten bieg leśnika prowadzi.
Po tym czasie ja zająłem się organizacją tego biegu i znajduję w tym olbrzymią satysfakcję, bo widzę, że jest to święto Wydziału Leśnego. Tutaj w zgodnym duchu rywalizują ze sobą studenci i pracownicy Wydziału Leśnego i taka właśnie była ta początkowa idea biegu. Z czasem do tego biegu zaczęła dołączać młodzież, dzieci, dzieci pracowników, dzieci z rogowskich szkół i ten bieg zaczął się rozrastać. Powstały nowe trasy, nowe kategorie. Jeszcze później Klub Biegających Leśników zaczął współorganizować ten bieg, więc pojawiały się trasy nawet na 10 kilometrów. Więc jest to piękna tradycja. W dzisiejszym biegu uczestniczyło ponad 250 osób. Jest to praktycznie rekordowa liczba. Myślę, że i pogoda tutaj dopisała. Myślę też, że wszyscy byli stęsknieni tego wspólnego spędzania czasu i bardzo chętnie dołączyli do tej naszej tradycji, czyli biegu wokół Arboretum w Rogowie.
Zdecydowanie zapraszam na studia na Wydziale Leśnym i zdecydowanie warto pobiec w następnym biegu za rok. I zapraszam z najciekawszymi strojami. Ja już mam przygotowany strój na następny rok. Będzie troszkę inaczej.
No widzi pan, ja mam 88 lat, jestem tutaj najstarszą zawodniczką, przyszłam, przebiegłam i daję dobry przykład innym. Zachęcam bardzo, polecam.